Weź mu powiedz.
Ja to mu nic nie mówię. Ty mu powiedz.
No weź ty mu powiedz.
Nie, ty mu powiedz.
No weź.
O, proszę bardzo, kto to mnie swoją obecnością zaszczycił. Dwie godziny spóźnienia, półdniówki obcinam.
A ty tak na poważnie?
Nie kur... żarty!
A propos żarcia, to bym coś zjadł.
Na żarcie to ty jeszcze dzisiaj nie zarobiłeś.
To co mamy robić, prezesiku?
Masz ołówek?
Eee, metrówkę mam tylko, jakbyś chciał. Masz ołówek?
Ja mam ołówek.
To weź zapisz na ścianie, rzędno stropu ci podam. Będziemy dzisiaj szalować.
No.
Dwa, dwadzieścia sześć i pół. Powiedz mi, co to jest za liczba?
No jak to jaka, no? dwa przecinek dwadzieścia sześć przecinek i pół.
Chodziłeś ty kiedyś do szkoły? Czy ty widziałeś kiedyś taką liczbę?
To jak to zapisać?
Mati, weź, ty jesteś bardziej kumaty. Weź mu pokaż, jak się to zapisuje.
Dawaj.
Widać, że wy po jednym ojcu.
Ale co?
Mieliście wy w ogóle taki przedmiot w szkole jak matematyka?
No tak, ale z tego co pamiętam, to mówiła, że będę rowy kopała i dużo się nie pomyliła.
U mnie ta sama sytuacja.
Daj mi ten ołówek, ja ci pokażę, jak się to zapisuje. Czy to tak trudno zapisać?
Ty, może ja z Maty jestem niedoklepany, ale powiedz mi, co miałeś z polskiego?
Humanistyki na budowie nie spotkasz. Tutaj się liczą przedmioty ścisłe.
Jedyne co mnie teraz ściska, to gumka w gaciach ułomu.
Nie no, nie wierzę, z kim ja pracuję, no. Żeby nie potrafić zapisać normalnej liczby.
Ja pier... co to za analfabeta?
Moim zdaniem to każdy zapis jest odpowiedni. Ty, co to jest za projektor?
To jest laser.
To nie laser, tylko niwelator.
Ty, prezes, a do czego to służy?
Jak to do czego? Strop będziemy zaraz niwelować.
A może byś wytłumaczył, jak to działa? Skąd ja mam wiedzieć, jak tego się używa?
Jak to działa? Proste. Włączasz i działa.
Ale chodzi mi o to, jak ten strop zniwelować.
To proste. Zaraz ci wszystko wytłumaczę. Chodź.
Strop mamy na wysokości dwa siedemdziesiąt, czyli dwa siedemdziesiąt. dwa metry siedemdziesiąt centymetrów, tak? I teraz tak. Grubość stropu będziemy go niwelować od dołu, to jest tak. Jeden dźwigar dwadzieścia centymetrów, drugi dźwigar, drugie dwadzieścia centymetrów i sklejka na górze dwa centymetry. Czyli razem ile?
Co ty pierdolisz?
Nie co ty pierdolisz, tylko ile się pytam.
Eee, czterdzieści dwa.
Czyli zapisujemy zero przecinek czterdzieści dwa i odejmujemy. Który jest chętny do rozwiązania tego równania?
No jak to ile? dwa dwadzieścia osiem to są podstawy, w podstawówce tego uczą.
To zapisujemy dwa dwadzieścia osiem. To jest nasz wynik, tak? Czyli to jest spód dolnego dźwigara stropu.
A na co mi ten wymiar potrzebny?
No jak to na co? Do dalszych obliczeń. Zobacz. To jest nasz poziom, czyli poziom posadzki jest metr poniżej tego punktu. Tak?
No nie wiem, ja się na tym nie znam.
No to nie masz innego wyjścia, tylko musisz mi zaufać, że tak jest.
Dobra, niech ci będzie, tłumacz dalej.
Czyli teraz od tych dwóch metrów dwudziestu ośmiu centymetrów musimy jeszcze odjąć jeden metr, tak?
Nie wiem, omijałem lekcje z matematyki, wolę programy humanistyczne.
Dobra, nieważne. dwa dwadzieścia osiem odjąć jeden metr, to ile wychodzi?
sto dwadzieścia osiem.
sto dwadzieścia osiem.
No, w końcu zaczynacie myśleć. No i teraz przechodzimy dalej.
To jeszcze nie koniec, ile to jeszcze będzie trwało?
Ostatni krok nas dzieli od niwelowania. To bardzo proste. Patrz teraz. Te sto dwadzieścia osiem centymetrów, które ci zostało, zaznaczasz sobie na łacie. Zobacz, sto dwadzieścia osiem centymetrów. Cyk. Uwierz mi, że jest tutaj zaznaczone sto dwadzieścia osiem. Hop. Przykładamy niwelator do tej kreseczki. Zobacz, ten punkt. Ten punkt musi się zgrywać z tym punktem idealnie, tak? Powiedzmy, że tak jest. Włączamy łatę. Uwaga. Czujesz to? Zobacz. I to jest nasz poziom stropu. I teraz zobacz. Idziesz sobie przy każdym jednym stempelku, przykładasz I regulujesz nakrętko. I to wszystko.
To ch**ście budowlaniec, bo prawdziwy budowlaniec by to na szlauwagę zrobił, a nie na jakieś elektryczne dziadostwo.
Dzieciaku, szlauwagi to się używało, jak jeszcze ciebie na świecie nie było. Trzeba iść z postępem czasu.
Tak? A mówię, że nie masz kasy, to zrób mi przelew.
Mi też możesz.
No na pewno!
Ty długo jeszcze będziemy robić, bo nie mogę się odgonić od tych meszek, no.
Słuchaj, tutaj to jest nic. Jak byłem w Stanach, to tam dopiero gryzły.
Ta, ty za granicą byłeś.
No byłem, mówię ci poważnie. Robiłem na takiej jednej budowie.
I co? Dobry tam hajs był?
No, tak ci powiem szczerze, że nie do końca.
Jak to nie do końca? Albo dobrze, albo chujowo.
No nie do końca, bo robota była dobra. Kasa też była dobra. Tylko taki jeden złodziej mnie ku... szukał i zapłacił mi fałszywe dolary.
I co z nimi zrobiłeś? Bo to ani się nazryć, ani napić.
No jak to co? Poszedłem do takiego publicznego, prywatnego domu uciech publicznych.
No i co tam się działo?
No posiedziałem, pogadałem z dziewczynami, kawkę wypiliśmy elegancko.
Czekaj, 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 to przecież ty masz żonę.
No mam, ale to było jeszcze za czasów kawalerskich, jeszcze jak swojej żony nie znałem.
No i co, zadowolone były z tych dolarów?
No jasne, że były zadowolone. Nawet jak wychodziłem do samochodu, to wyszły na schody, żeby mi pomachać.
No i co im powiedziałeś?
Mój angielski jest słaby, ale wiesz. Pomachałem im tak jak one mi i powiedziałem Dolaris falsificatis.
A one co na to?
A one co? Odmachały mi i powiedziały Syphilis originalis.
Ten prezes to niezłe ziółko. Nie dość, że miał dolary, włóczył się po domach opieki, to jeszcze skorzystał.
Ale on buja tego młodego na lewo i na prawo. Ja już nie będę wnikał w tych ich sprawy. Ale ciekawe, co on zrobił z tymi dolarami. Jeszcze je ma?
Ale ten młody jest naiwny. Łyka wszystko jak pelikan. Ciekawe, czy by się zorientował, jakby mu podsunął jakieś dokumenty do podpisania i powiedział, że to jest jego umowa o pracę. Ciekawe, czy by podpisał.